No już ruszyliśmy w trasę. Na południe to Fortu Dauphin. Mamy 420 coś kilometrów. Przejeżdżamy przez kanał de Panglas. To jest ten kanał, który łączy całe wschodnie wybrzeże aż do Tamatawy i może nawet dalej. Dużo jest tutaj popalonych lasów, ale tutaj nasz kierowca opowiada, że to taka tradycja. Jest to zabronione, wypalanie lasu, ale i tak to się robi. Bo to się robi, żeby uzyskać trochę terenów dla rolnictwa, żeby zrobić ten węgiel drzewny. Tu mają takie taczki jak Australii mieli kiedyś pierwsi pionierzy, takie z desek zbite. Mała przerwa w drodze. Taki lokalny targ, oni tu mają ciągle tylko wymiany, wymiany. Idą albo na targ, albo z targu. Noszą coś, może kupimy anana, makundru, czy jak oni tam. Nie wiem, czy tu już się kończy asfalt? Chyba jeszcze mamy z 80 km asfaltu. A już zrobiliśmy 105. Także całkiem dobrze nam idzie, bo tu całkiem dobry asfalt. Zjemy jakieś śniadanie na promenadzie. Jechaliśmy do ostatniej wioski na asfalcie. Chcą tankować paliwo nie tylko do zbiornika, ale i do baniaków na górze, bo nasz kierowca Tina mówi, że czasami można płacić paliwem za promy, które mamy do przejechania. Tam nie wiem, 10 sztuk ich jest tych promów. Tym wyścigowym tempem dojechaliśmy do pierwszej rzeczki, gdzie jest prom, a to jest szeroka rzeczka, ona jest płytka taka rozlana po prostu. A woda jest, no kuruca, bomba, cieplejsza niż powietrze. No a po drugiej stronie już czekają ciężarówki, takie dość poważne ciężarówki. Okay. Tą chińską drogą, którą budują, żeby połączyć Fort Dauphin, ten port z centrum Madagaskaru, i Chińczycy budują. Pewnie za 2 lata już cała ta droga będzie asfaltowa. A miał być taki off-road.
A naszym oczom się ukazał coś takiego.
To są takie miejsca upamiętniające ważnych ludzi, na przykład w lokalnej wiosce, albo jakichś zasłużonych, albo szefów, tak typu, nie wiem, szef wioski.
Tu są tylko pomniki upamiętniające, a grobowce są w innym miejscu. I za każdym razem, jak tam zabiją dla tej fiesty, kiedy wyciągają i przewijają te zwłoki, no to zabijają jakieś wołu, zebu, znaczy się do tych totemów przybijają rogi tego zebu, które zostały skonsumowane na fieście. Chinese droga się skończyła, teraz znowu mamy zwykłą drogę, ale tu jeszcze jest mostek stary. Prawie jak na Syberii.
Ostatnie 90 km drogi na dzisiaj to dość interesujący off-road. Kilka lat temu ktoś zainwestował w tą drogę. Wyrównał nawierzchnię szutrową, zbudował betonowe przyczółki na rzekach, przeciągnięto metalowe promy z silnikami Cumminsa. Napędzały one hydrauliczne pompy, a olej pod ciśnieniem poruszał śrubą w wodzie. Dziś już to wszystko nie działa. Większość promów stoi na brzegach nieużywana, a te, które jeszcze działają, mają napęd ręczny albo małe silniczki od motorówek. Napęd ręczny jest realizowany zazwyczaj przez przeciąganie liny zaczepionej na przeciwnych brzegach rzeki. Czasami, jak na Isandra Fleuve, prom zbudowany był z kilku pustych metalowych beczek i dodatkowych plastikowych pojemników po jakichś chemikaliach.
Jechaliśmy, jechaliśmy, dojechaliśmy do Sandravinany, taka wioseczka, a i tutaj jest nawet taki hotel dla turystów, o, z widokiem na ocean.
Poranek na naszym ośrodku, godzina 5. A słoneczko już wstaje, ja też już wstałam, bo jeszcze chciałam sobie jogę zrobić.
Niby takie szutry, niby nic, a o, już opona jedna prawie skasowana. Przygotowania trwają, samochód jedzie na promie, my płyniemy pirogą.
Kształt tych wioseł jest starożytny. Ja pamiętam, że takie same wiosła widzieliśmy w muzeach gdzieś na całym świecie. W Azji, w Rosji pamiętam też, ale nie tylko. Ten prom kosztuje 63 zł, a tamten pierwszy kosztował 18 zł.
Od rzeki Isandra Fleuve aż po wioskę Manantenina droga była dostępna już jedynie dla małych samochodów terenowych i to takich, które są w pełni przygotowane na offroad. Na długich odcinkach przez krzaki i liche lasy zarosła prawie zupełnie. Na łysych połoninach trzeba było walczyć, aby samochód nie przewrócił się w głęboką rozpadlinę wymytą przez wodę spływającą z gór. Nasza Toyota musiała wykazać się wszelkimi swoimi możliwościami, jakie w standardzie dała jej fabryka. Zbyt małe opony, ledwie 31 cali średnicy, spore obciążenie czterema osobami, pełnym bagażnikiem i 40 zapasowymi litrami paliwa na dachu mocno przeszkadzały. Fabryczne zawieszenie ciągle dobijało na większych wybojach, ale Toyota jechała i nie chciała się zatrzymać. Tina, nasz kierowca, wyciskał z niej co tylko mógł. Nie przejmował się zbytnio zniszczeniami, tym, w jakim stanie samochód skończy tą podróż. Mnie by do głowy nie przyszło takie traktowanie samochodu. Można było jechać wolniej, z większą precyzją wyszukiwać najlepszą drogę pośród kamieni, zamiast spróbować pokonać trudny odcinek z rozpędu. Właściwie to o wiele przyjemniejsza i właściwsza byłaby ta podróż, gdybym mógł tu jechać swoją Toyotą, zamiast być wożony jak pani Daisy.
Dotarliśmy do trzeciego promu na rzece Andriambony, czy jakoś tak. Tutaj dzikuski już sobie życzą 91 zł za tę przyjemność przepłynięcia na drugą stronę samochodem. Tutaj ci wędrowcy mają swoje paddle, swoje wiosła, bo zwykle te promy, te łódki, takie pirogi, o tam stoi taka jedna, one są, należą do community, do tych tutejszych ludzi. I one są, no, nie mają właściciela, nie ma Charona, który by ich przewoził, pojedynczych ludzi. Więc się wędruje z własnym wiosłem, się wsiada i się przepływa na drugą stronę.
Każdy z tych 9 promów był inny, każdy miał inną cenę, pracowali na nich różni ludzie, z pozoru tylko podobni ciałem i kolorem skóry. Zazwyczaj te promy, które trzeba było przeciągać liną, obsługiwało 6 ludzi. Te bardziej na południe miały sprytniejsze rozwiązania. Ciągle czuję się tutaj jak intruz, może taki spodziewany, a nawet wyczekiwany, bo przywożący pieniądze, ale jednak zupełnie obcy w tej rzeczywistości. Każdy tutaj ma coś do zrobienia, nikt nie siedzi i nie czeka, aż coś się wydarzy. Kiedy jest robota, trzeba kogoś przewieźć przez rzekę, odrywają się od swych zajęć i płyną czółnem, jadą rowerem do promu, by coś zarobić. Wydają się mieć do obcych bezemocjonalny, nonszalancki stosunek. Nikt tutaj nie przyjeżdża dla przyjemności przecież, tylko w jakimś konkretnym, racjonalnym celu. A my? Czy nasz cel jest przez nich rozumiany, czy tylko akceptowany, jak spóźniający się monsun i suche pole obsiane ryżem?
Ledwie 48 km, 11 Kilometrów średnia wychodzi. No ale po drugiej stronie jest taka wioska. Tutaj wygląda w zasadzie jak na Syberii ta przeprawa. Tylko tam działa prom, a tutaj pewnie jest ręcznie popychany oczywiście. Okazało się, że ten prom jest nieco tańszy, bo jest po 54 zł tylko. Bo mniej ludzi pracuje. Riksiarz za tą samą robotę dostaje 2 zł, a oni na poprzednim promie dostali 91 zł do podziału na 6. Skończyła się ten trudny odcinek, ale zaczęła się cywilizacja, tu już jeżdżą normalne samochody. Znaczy będzie droga taka se, ale jeżdżą już normalne samochody.
Taka restauracja, że ostrygi same nawet przychodzą świeżutkie. O, proszę, dziecko sobie wcina. C'est bon.
Trochę szybciej idzie, bo jest lepsza droga, także myślę, że wieczorem dojedziemy. Zostało tam, nie wiem, 90 km, 85 takiej drogi, no pewnie
A tam już ciężarówka się ładuje na nasz prom. Mam nadzieję, że naszego promu nie utopi. Tam patrzy jest ciężarówka, ale przecież... O, gdzie ona to jest? O, tutaj. Ale my musimy jakoś tam przepłynąć.
bliżej cywilizacji, to ten ciężarówka ta wielka zapłaciła 9 zł 10 groszy, a od nas są 27 zł. Ale Iwona mówi, że może starguje na 18 zł.
Jak chcę negocjować mniej pieniędzy, to muszę popracować.
Właśnie. Idźmy do szóstego promu. Tutaj pan ma taką zwijarkę do liny. Znaczy chłopiec ma. To może będzie taniej. <laughs> Tutaj mamy prom z napędem na dzieciaka i on kosztuje tylko 14 zł.
No, no. Catering nawet jest, można sobie ostrygi świeże zjeść.
No i mamy siódmy prom. Też na korbkę. Takie autobusy tutaj jeżdżą. Ale one chyba nie przejeżdżają całe trasy. Na pewno nie przejeżdżają, bo by się nie zmieściły tam w te drogi, którymi myśmy jechali. Bo one były bardzo wąskie. Tam nawet Toyotą bym szurał po gałęziach, to grubych gałęziach, a także tam to jedzie tylko tu do wiosek tych najbliższych. Prom jest po 9 zł dla nas.
No, prom numer 8, chyba ostatni. Nie wiem, czy zda się za 9 zł. Jednak mamy prom numer 9. Też jakiś taksi Bruce wyjeżdża. Obok promu Chinole już budują nowy most.
Kiedy zbliżaliśmy się do Fort Dauphin, cywilizacja rosła z każdym kilometrem. Chińskie maszyny budowlane, wywrotki, Chińczycy brygadziści, inżynierowie, hałas i tumany pyłu z drogi. Cały ten spokój, poczucie odcięcia od cywilizacji, zbliżenia do samego siebie, sporadycznych kontaktów z pojedynczymi ludźmi. Wszystko to zostało za nami i już nigdy nie wróci. Wjechaliśmy do cywilizacji i powoli zanurzyliśmy się w stosunkowo małe miasteczko o prowincjonalnym charakterze – Fort Dauphin. Fort Dauphin było pierwszą francuską osadą na Madagaskarze, chociaż miejsce to w 1500 roku odkrył portugalski kapitan. Wcześniej istniała tu wioska Antanosy, od nazwy lokalnego plemienia. Francuzi zbudowali tu fort w XVII wieku, ale okazało się, że lokalne góry nie obfitują w towary, jakie można by eksportować do Europy, więc po 30 latach się wynieśli. Dziś Chiny inwestują tutaj w nowy port i w drogi łączące go z resztą wyspy.
Cena 26 tysięcy, czyli to tak wychodzi 24 zł za nockę.
Jak francuscy kolonialiści tutaj byli, siedzieli sobie na takim tarabesiku, popijali sobie gin z tonikiem albo inne pastisy. No to pewnie oni posadzili tutaj te drzewa. Nadchodzi nasz cyklon. Niby teraz jest na wschodnim wybrzeżu, ale u nas już wieje. No.
I teraz ciuch!
MFO,
Ciach!
ale wotr.
A la vôtre. I co, smaczne to?
Taka ładna. Taki gil, możesz spróbować. O.
Ups, no. Off-road.
Następnym razem się zachluśniesz wodą w oceanie, to sobie przypomnisz smak. A to jest pizzeria. Przypomnisz sobie smak ostry.
I ruszamy, wyjeżdżamy z tego pałacu dawnych kolonizatorów, jedziemy teraz już na zachód.
Prawie wszystko jest endemiczne. Raz, że są małe takie baobabce, to oprócz tego są takie, o, wystrzelające jakieś kaktusowate.
Jakieś kaktusowate?
Tubylcy budują z tego specjalnego rodzaju kaktusów domy po prostu. Sprzedają polana do kominka i węgiel drzewny. I ludzie tu sobie mieszkają tak na krawędzi tego kaktusowego lasu. I tutaj mamy takie agawowate podobne. I to się nazywa agawa sizalowa, czy jakaś, z tego się robi takie włókna do produkcji różnych biodegradowalnych materiałów. A tak wyglądają już zebrane te włókna sizalowe z tych agaw.
This is a leaf. This is from the foliage. Yes. The plantation. Yeah, exactly.
Przekraczamy rzekę Mandrare. Mało wody, mimo że deszcze już się zaczęły.
Wjechaliśmy w tereny półpustynne, a w nocy przyszedł pierwszy deszcz monsunowy. Zalało drogę, ale także dało sposobność mieszkańcom do nieskrępowanej kąpieli. Tutaj wodę się ceni, na mycie się rzadko się jej używa.
Zatrzymaliśmy się w Ambowe, taka mieścina. Ostatnie miasteczko, potem już tylko pustynia. O, Iwona już piwko wzięła, znaczy cydr.
Kiedy zjechaliśmy z asfaltowej N13, od razu zaczęliśmy się trochę topić w wielkich kałużach, z których właściwie była utkana cała ta N10. Woda na pustyni tak szybko nie wsiąka. To pierwsze kałuże tego lata. Przez kolejne dni widywaliśmy, jak całe wioski pielgrzymują do największych kałuż, przez które musieliśmy jakoś się przedostać. W porze rannej dorośli przychodzili na brzeg tych brunatnych jeziorek, by dokonywać bez krępacji ablucji. Ustępowali, kiedy samochód tworzył falę z płynnego błota, a potem wracali, by dalej się myć. Nie zauważyłem detergentów, pewnie są zbyt drogie i kto miałby je tu przywieźć z miasta. Potem wracają do swych chat, kiedy woda na ciemnej skórze wyschnie, pozostawiając piaszczysty nalot. Dla turysty w klimatyzowanej Toyocie wyglądali jak część egzotycznego otoczenia. Nawet nadzy nie budzili zdziwienia, bo byli w tym tacy naturalni.
W Polsce się zatrzymaliśmy i idziemy oglądać grobowca. Pan driver mówi, żebyśmy nie włazili tylko do środka. Terytorium tertlów się zaczyna i tu taki jeden jakiś garbaty, garbusek. Garbusek nam się trafił. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciokąt. To ile jest tych słoi na pięciokącie, to tyle powinien mieć wiosen. Jak mrówków, co 5 metrów jest następny.
Żółwina jest fady, nie wolno jeść żółwiny.
Tu Japończycy zbudowali im rurociąg z wodą, także każda wioska ma tutaj teraz taką wieżę ciśnień i te wioski wzdłuż tej drogi, którą jedziemy akurat.
Jak wicher albo Juha Kankkunen po tych dziurach. No i dojechaliśmy na ten klif. To jest taki klif, który się ciągnie wzdłuż całego wybrzeża południowego, skrajnie południowego Madagaskaru. On ma 40 metrów wysokości, ten klif. Piękny, nad samym brzegiem morza. Ruderki takie, kibelki osobno. Prądu oczywiście tu nie ma, solarów, ale dzisiaj słońca nie ma, więc pewnie nie ma w ogóle prądu. Na szczęście mamy własny. Nawet wodę mamy własną. Idziemy do wioski, może coś tam się wydarzy ciekawego. Spłukują wszystkie śmieci ludzkie i do morza walą. O, jest nawet restauracja. I krucifix, wszystko jest. O, pani coś nalewa. Tak, tak.
A français.
No, polonais.
Jakoś ludzie żyją.
Salama.
Całe życie w tej wiosce. W tych małych chatynkach. Tutaj też jest. No jak tyle marynarzy, musi być rum.
O, taka butelka jest. Taka trochę jak ja myślałam, że to ocet. Cyklon cyklonem, ale jeść trzeba. Podano do stołu. No i właśnie tutaj zajadamy. Niby miało być danie z kurczakiem. Sama widziałam, jak pióra z kurczaka wynosili. O, tu jest nasz kurczak na stole. O, taki troszeczkę marny był. A Mariusz trochę walczy.
Kurna mole. Trzeba mieć dobre zęby, żeby to ugryźć. So maybe tomorrow
Ampanihy.
Ampanihy, nie?